Witam Państwa bardzo serdecznie na uroczystej sesji Rady Miasta Kościerzyna, w czasie której panu profesorowi, doktorowi habilitowanemu Edwardzie Brezie zostanie nadany tytuł Honorowego Obywatela Kościerzyny. Bardzo proszę pana przewodniczącego Rady Miasta Piotra Słomińskiego o otwarcie tej uroczystej sesji.
Mam zaszczyt otworzyć uroczystą sesję Rady Miasta Kościerzyna, podczas której przyjmiemy do grona honorowych obywateli naszego grodu pana profesora Edwarda Brezę. Bardzo gorąco witam pana profesora na tej dzisiejszej uroczystości. Niemniej gorąco witam przedstawicieli duchowieństwa na czele z księdzem dziekanem, honorowym obywatelem naszego miasta, księdzem Marianem Szczepińskim. Witam honorowego obywatela naszego miasta, pana burmistrza Zdzisława Czuchę. Witam na tej dzisiejszej uroczystej sesji pana starostę Piotra Lizakowskiego. Widzę, że jest w naszym gronie pan wójt gminy Dziemiany, pan Leszek Pobłocki. Bardzo gorąco i serdecznie witamy. Witam panie i panów radnych różnych szczebli samorządu terytorialnego. Witam przedstawicieli instytucji i organizacji funkcjonujących zarówno na terenie miasta, jak i powiatu kościerskiego. Niemniej gorąco witam całą rodzinę, i tą bliską, i tą dalszą, pana profesora Edwarda Brezy. Witam wszystkich zaproszonych gości i mieszkańców miasta Kościerzyny. Życie pana profesora Brezy to praca zawodowa, zainteresowanie.